Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P zero dwa F sześć brzmi jako obwód slash wydajność zakresu wtryskiwacza cylindra dziewięć. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielską pisownię cylinder dziewięć Injector Circuit Range slash Performance. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero dwa F sześć. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest kodem ogólnym. Błąd P zero dwa F sześć jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. P C M komunikuje się z wtryskiwaczami paliwa i steruje nimi za pomocą wewnętrznego przełącznika zwanego sterownikiem. Moduł sterujący monitoruje każdy obwód sterownika pod kątem usterek. Na przykład, gdy moduł P C M wydaje polecenie wyłączenia wtryskiwacza paliwa, oczekuje wysokiego napięcia w obwodzie sterownika. I odwrotnie, gdy wtryskiwacz paliwa otrzyma polecenie włączenia, spodziewa się niskiego napięcia w obwodzie sterownika. Kod P zero dwa F sześć oznacza, że moduł sterujący silnika wykrył stan poza zakresem w obwodzie wtryskiwacza paliwa H dziewięć. Obwód wtryskiwacza paliwa steruje wtryskiwaczami paliwa i określa, ile paliwa jest potrzebne i kiedy należy je rozpylić. Kod błędu P zero dwa F sześć jest ustawiany, gdy moduł E C M wykryje, że działanie czujnika wykracza poza dopuszczalny zakres napięcia lub rezystancji obwodu wtryskiwacza. Sterownik uruchamia tryb awaryjny, który zapobiega dalszym uszkodzeniom. Pozostanie on do momentu skorygowania błędu lub wykrycia normalnego odczytu. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero dwa F sześć dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest to również określane jako check engine lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na tablicy przyrządów. Kod zostanie zapisany w pamięci E C M jako usterka. Obroty silnika wahają się, a pojazd może być niestabilny. Zwiększone zużycie paliwa. Silnik może zgasnąć lub źle się uruchomić. Szarpanie slash iskrzenie na biegu jałowym lub pod obciążeniem. Słabe przyspieszenie. Czarny dym wydobywający się z układu wydechowego. Poziom błędu P zero dwa F sześć jest ponadprzeciętny, dlatego należy zachować ostrożność. Pojazd może mieć poważny problem, który może potencjalnie wpływać na bezpieczeństwo. Przyczyny błędu.
Kod P zero dwa F sześć może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Otwarte lub zwarte okablowanie wtryskiwacza, zatkany wtryskiwacz paliwa, całkowita awaria dyszy. Wiązka przewodów jest czasami zwarta z komponentami pod maską. Czasami przyczyną jest wadliwy moduł P C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero dwa F sześć? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu błędu P zero dwa F sześć. Odczytać wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera Opti. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera. Przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy błąd P zero dwa F sześć pojawi się ponownie. Sprawdzić wzrokowo wtryskiwacze paliwa i powiązane z nimi przewody i złącza pod kątem uszkodzeń. Sprawdź działanie wtryskiwaczy paliwa. W razie potrzeby sprawdź działanie wtryskiwaczy paliwa na specjalnym stanowisku testowym wtryskiwaczy paliwa. Testowanie modułu sterującego silnika, E C M, diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Aby rozpocząć diagnozowanie usterki P zero dwa F sześć, należy sprawdzić napięcie akumulatora dwanaście woltów na kablu złącza wtryskiwacza. Jeśli nie ma napięcia, sprawdź ciągłość uziemienia za pomocą lampy testowej. Podłączony do dodatniej strony akumulatora. Jeśli się zaświeci, w obwodzie zasilania napięciem występuje zwarcie. Wyeliminuj zwarcie w obwodzie zasilania i przywróć prawidłowe napięcie akumulatora. Pamiętaj, aby sprawdzić bezpiecznik i wymienić go w razie potrzeby. Wtryskiwacz może spowodować zwarcie napięcia akumulatora do wszystkich wtryskiwaczy. Jeśli napięcie akumulatora jest doprowadzone do wiązki przewodów wtryskiwacza, następnym krokiem jest włączenie kontrolki w celu sprawdzenia, czy sterownik wtryskiwacza działa. Zainstaluj lampkę kontrolną w wiązce przewodów wtryskiwacza zamiast wtryskiwacza paliwa. Będzie ona szybko migać, gdy sterownik wtryskiwacza będzie działać. Sprawdź rezystancję wtryskiwacza paliwa, jeśli ma on specyfikację rezystancji. Jeśli rezystancja jest wyższa lub niższa od wartości znamionowej, należy wymienić wtryskiwacz paliwa. Jeśli wtryskiwacz pomyślnie przejdzie test, problemem jest prawdopodobnie niestabilne okablowanie. Należy pamiętać, że wtryskiwacz paliwa może działać prawidłowo, gdy jest zimny, ale może być wadliwy, gdy jest gorący lub odwrotnie. Sprawdź wiązkę przewodów. Sprawdź wiązkę przewodów pod kątem przetarć, a złącze pod kątem poluzowanych styków lub złamanej blokady. W razie potrzeby napraw i sprawdź, czy błąd P zero dwa F sześć powtarza się. Odłącz złącze P C M i podłącz je do obwodu sterownika wtryskiwacza paliwa. Jakakolwiek rezystancja wskazuje na problem. Nieskończona rezystancja wskazuje na przerwę w obwodzie. Zlokalizuj i napraw, a następnie spróbuj ponownie. Jeśli nie stwierdzono żadnych problemów z wiązką przewodów, ale sterownik wtryskiwacza paliwa nie działa, Należy sprawdzić zasilanie i masę modułu P C M. Jeśli są w porządku, sam P C M może być uszkodzony. Jeśli elektryka jest w porządku, prawdopodobnie sam wtryskiwacz jest zatkany lub zanieczyszczony. Spróbuj go wyczyścić. Zestaw do płukania jest tani i pomoże również innym wtryskiwaczom działać lepiej. Jeśli płukanie nie rozwiąże problemu, wtryskiwacz należy wymienić. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero dwa F sześć może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich. Wraz z kodem usterki P zero dwa F sześć czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P zero dwa E, P zero dwa F, P zero dwa F zero, P zero dwa F jeden, P zero dwa F dwa, P zero dwa F trzy, P zero dwa F cztery, P zero dwa F pięć, P zero dwa F siedem, P zero dwa F osiem, P zero dwa F dziewięć.